Widzowie, zobaczcie, czym ja jestem. Jestem po prostu zmutowanym creeperem. Wy to widzicie, patrzcie, jak on wygląda, on jest wielki. Słuchajcie, na dzisiejszym odcinku będziemy grać sobie tym zmutowanym mobem, ale ze mną jest specjalny gość. Zobaczcie, co to jest, to jest zmutowany? Chwila, co, o, o co chodzi? Chwila, ki, ki, kim on jest? Zobaczcie, to jest jakiś, to jest jakiś Enderman wielki, nie? Co on robi? O, zaraz! O matko, co to jest za Enderman? Halo, szczypson! Z nami jest szczypson, widzowie, ale zobaczcie, ja, jaki ten, ten szczypson jest zmutowany.
Siema!
O nie, widzowie, i dzisiaj, zobaczcie, jaki on jest wielki. Będziemy grać jako te moby, będziemy robić...
Ej, czy, czy, powiedz mi, Marek, czy, czy my mamy jakieś umiejętności, czy nie?
Co? Co jest? No? A, za, zaraz zobaczysz, zaraz zobaczysz po umiejętności, będziemy robić, słuchaj, takie różne, że tak powiem, walki, będziemy robić walki mobów, zobaczymy, bo zobaczcie w ogóle, widzowie, ile ja mam życia, to jest niemożliwe, normalnie w Minecrafcie nie macie takiej ilości życia, ale my mamy, o ty szczypsonie, nie bij mnie, o, wielki tutaj ten ziomek, patrzcie, ej, w ogóle jak ja rusz, tą głową ruszam, patrz, widzisz to, szczypson, pa, u, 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 a, u, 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 a nie wiem, u, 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 a i co, a ja tak mogę, a...
To jest! Ja też tak mogę? Nie, tak nie mogę. Dobra, ale powiedz mi, jak będziemy się bić?
Słuchaj, będziemy się bić, no normalnie, będziemy się bić, normalnie, wiesz, ale musisz mieć tego samego moba, tylko będziemy się bić, wiesz, tutaj, zobaczymy, który, tak, który mob będzie specjalny, widzowie, przed tym, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, musicie zostawić łapeczkę do góry, tutaj, dlatego, dla tego creepera, dopóki on tutaj pięć razy nie machnie głową, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, dobra, łapkę chyba zostawiliście, to widzowie, bez przedłużania, po prostu zaczynamy, a patrzcie, ja w ogóle się mogę zmienić tutaj w normalnego człowieczka, hihi, widzicie, czyli to jestem ja, to nie jest żadne oszukane, widzowie, lecimy po prostu z tym creeperami i z tymi walkami.
A, tego co ty?
Okej, widzowie, jestem przygotowany. Tutaj zmutowany szczypson kontra...
Ja już się zeruję. Jest, ni, nic mi, nie jest, nie jesteś mi szkodliwy w ogóle.
Nie, nie, ja ci dam, o ty co? Dobra, patrz, patrz, o ty, ja ci dam, dobra, nie, ja ci przecież też, o ty, o masz, ej, co to jest, co, co, o nie, co, czemu ty głową stawiasz T N T?
Uwaga, let's go.
O ty, ja ci dam, ty, jeden najgorszy na świecie tutaj creeperze, to ja też w takim razie stawiam tutaj T N T i wybucham je. O nie, nie mam tutaj zapalniczki, o ty, ja ci dam, on zjada te T N T, nie, pomocy! Widzowie...
No dlaczego nie mogę cię uderzyć?
A, dobra, teraz się uderzę. O ty, o masz, ty, ty przeklęty, największy szczypsonie. Łap, łap tutaj, o ty, dobra, dostajesz, dostajesz. Patrzcie, ale co ci się dzieje z głową? Nie, ja to, ja na to nie pozwolę, ja też tutaj stawiam T N T moje. O ty, nie zjesz tego, nie zjesz mojego T N T. O nie, to wybucha, ale wybuchy będzie, dobra, trudno. O ty masz, ale to, to jest regeneracja ogromna, patrzcie, co to ma być. Nie, ja się na to nie bawię. O ty, szczypsonie jeden, przegrasz, przegrasz tą wojnę ze mną. Ty myślisz, że ty jesteś lepszym zmutowanym mobem? No nie, wydaje mi się. Ja jestem tutaj lepszym zmutowanym mobem. Zobaczcie, a widzowie, ile masz życia? Już nie, połówka. O nie, szczypson mnie bije, ale mnie szczypson bije. Nie, nie, pozwolę na to, nie, chyba przegram. Szybko bije szczypsona, o nie! Zginąłem, widzowie, szczypson mnie pokonał, jest lepszym zmutowanym creeperem.
Łatwo.
Ale ja się na to nie dam, szczypson. Ja ci pokażę, ja ci pokażę jeszcze tutaj, kto będzie lepszym, że tak powiem, kolejnym zmutowanym mobem. Widzowie, jestem kolejnym mobem. Zobaczcie, jestem napakowanym mięśniakiem. I co my tutaj mamy? Zobaczcie, mamy regenerację dwa na piętnaście minut i siła dwa. O co tutaj chodzi? Nasz cały ekwipunek jest tutaj zajęty tym takim zgniłym mięsem. O fuj, Szczypson, ty też masz cały ekwipunek zgniłego mięsa? W ogóle jak to by się kark wykręca.
Ja też mam, no.
O, ale tu są w ogóle siła, jak ja, jak ja...
Czy ja już mogę cię bić?
Co? Nie, nie możesz mi bić, czekaj, teraz mnie możesz bić. O ty, już mnie chcesz mnie bić, dobra, dawaj, wal się, wal się tym mięśniaku, zobaczymy, kto jest lepszym mięśniakiem.
Kto jest lepszym tutaj siłaczem, zombiakiem, siłaczem. O ty, co, taki jesteś tutaj dobry? Dobra, ja ci dam, ja ci dam tutaj, o ty, myk, Szczypsonie, raz, dwa, o nie, zginę zaraz, ja nie mam życia, o nie, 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 o nie mam życia, widzowie! On nie jest taki silny, jak mi się wydaje. Czemu tak szybko chodzisz? To jest niemożliwe, jak ty szybko chodzisz? Szczypson, pomocy, nie, nie, ja muszę ci zgniłe mięso rzucić pod nogi, ja nie wiem, co ja robię w ogóle.
A nie, no dlaczego? Ja już mam pełno.
O co? Dobra, a ty, no trudno, dostajesz, dostajesz tutaj zgniłe mięso. O, myk, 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 o nie, zginę! Znowu zginąłem!
Wow!
Nie, ja się na to nie bawię, ja się w to nie bawię, Szczypson.
Nie no, powiem ci, Marek, nie ma ze mną szans. Jestem zbyt potężnym mobem, rozumiesz?
Oh my god. Oh my god, dobra, nie, ja się w to nie bawię, ja, ja robię tutaj, ja, ja muszę kolejną rundkę z z tobą. Dobra, ja kontra ty! A, o nie, dobra, jaki ty jesteś silny, dobra, no, taki mądry jesteś. Patrz, ja cię tutaj pokonam jako normalny człowiek, albo nie, albo cię nie pokonam. <laughs> Dobra, jednak jestem słabym, trek. Nie podchodź tutaj, dobra, idziemy na kolejną walkę, ja się na to nie godzę, muszę wygrać jako zmutowane zwierzątko. Widzowie, kolejny mob, tym razem jesteśmy zmutowanym szkieletem. Wy widzicie to, widzowie, patrzcie, mamy taki łuk, tutaj są jakieś strzały, zobaczcie, w ekwipunku mamy mnóstwo kości, zobaczcie, ile kości tutaj jest, o ty, on jest zbudowany z kości, więc ma tutaj mnóstwo kości i patrz, ej, patrz, Szczypson, jaka kość fajna, jaka malutka kość, o ja cię kręcę, to jest jakaś <laughs> chrząstka, tutaj jest jakiś chyba, nie wiem, to chyba z szyi mi wy, wyję, wyjęli, co?
To jest, to jest palec.
O nie. Ała, o nie, mój paluch, no masz rację. Nie, nie jest dobrze, mamy do tego jakieś strzały, mamy arrow poison, zobaczmy, zabijemy tutaj tego, o, ale myk, dobra, dostajesz tutaj, wiesz co, Szczypson, no nic, wydaje mi się, że to jest czas na, na bitwę, na bitwę tutaj szkieletów. Jesteś na to gotowy? Bijemy się.
Jestem gotowy.
Dobra, właśnie, właśnie tutaj, o ty szkielecie jeden, ja ci dam, o ty, co, myślisz, że jesteś taki duży, ale nie jesteś taki silny, tylko ci się tak wydaje, a, czekaj, czy ja ci w ogóle zadaję jakiś damage, czy to nie możesz, o, jaki ty jesteś dobry, ty jesteś dobrym graczem tutaj, widzę, a, ładnie, ładnie tutaj strzelasz, ładnie strzelasz, ale wiesz co, ja tutaj podchodzę do ciebie, ja mam tyle kości, patrz co ja robię, jestem teraz pro playerem, jestem pro playerem tutaj, o nie, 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 nie jestem jednak pro playerem, o nie, o, dostaję jako szkielet, dobra, ja ci dam, o ty, dobra, już zaraz zostajesz tutaj na, na dziurkę, na dziurkę, o, dostaję, ale dostaję, myk, Szczypson, ty myślisz, że ty mnie pokonasz? Dobra, nie pokonasz mnie, myk, dostajesz raz i dwa, o, dobra, trafiam cię, Szczypson, nie ruszaj się, nie ruszaj się, Szczypson, dobra, ja ci dam, dobra, idę cię, idę cię rozwalić z łuku, idę cię rozwalić z łuku, a ja mam jakiś poison arrow, dobra, teraz cię rozwala, patrz, teraz biorę poison arrow, jesteś... Jesteś zatruty!
Ej, ja nie mam takich strzał.
I co? A ja mam takie strzały, bo jestem dobrym graczem. A ty co? I widzisz, ja tutaj mam przewagę nad tobą. No, zaraz cię zabiję. Co? Myślisz, że mnie pokonasz? Ja tutaj na bliski dystans jestem coraz lepszy. Staję się silniejszy. Próbuj mnie tylko zniszczyć, ale ja ciebie zniszczę. Nie pokonasz mnie, Szczypson. A, dobra, ile ci zostało życia? Już mniej niż połowa, ale ten szkielet ma tyle życia, że to jest hit. Wow, jaki to jest potężniak i mięśniak i w ogóle jaki on jest tutaj o, przepotężny. Nie, nie pozwolę na to, nie pozwolę na to. Nie, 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 nie. Ja się na to nie bawię.
No dobra.
O, zginiony jest, zginiony Szczypson. I co? Ale mały Szczypson tu jest. O, ty mały Szczypson. A, dobra, lepsze strzały, Szczypson, same wymówki tutaj, ja ci zaraz. <laughs> O ty, ja ty, ja ci dam, ja ci dam, Szczypson. Tak się bawić. Widzowie, dwa jeden i lecimy po kolejnego z najbardziej zmutowanego moba, a na sam koniec, widzowie, zobaczymy, kto jest najsilniejszym mobem zmutowanym.
Łap śnieżkę!
Widzowie, jest... O ty, ścieżkę ja ci dam, dobra, teraz jesteśmy, widzowie, śnieżnymi golemami. O co w ogóle chodzi? Patrz, jak jestem fajny, patrz, jak, jak ja tutaj dance robię, u, u, u. Ale ja nie mam tutaj, patrz, dobra, ja ci dam, patrz.
Pa, ja zamrażam tą owcę.
Ja też, ej, patrz, ja chcę, za możesz zamrozić owce? Nie, to jest niemożliwe, ja też chcę. O ty, owco, dostajesz na dziurę. O, ej, a czekaj, ciebie te śnieżki nie bolą, ja ci dam. Mamy, czekaj.
No co, co ma śnieżka boleć?
Czy mi się wydaje? Czy mi się wydaje? Czy mam cały ekwipunek śnieżek? Ej, <gasps> widzowie, patrzcie, mamy żelazny miecz tutaj schowany, hi, hi, hi. Dobra, Szczypson, wiesz co, tak naprawdę ja mam tutaj żelazny miecz, taki biały, on, może on jest ze śniegu zrobiony. Ty, to by było dobre, dobra, dostajesz tutaj śnieżkami, nic się to nie bije. O, ja nie mogę, dobra, to jest tragedia. Ja sobie zrobię tutaj śnieżno, muszę sobie zrobić tutaj, patrz, e, wezmę sobie golema do pomocy, aha, przecież ja nie mam dyni, to nie zrobię. O, ty, dobra, robię tutaj, robię tutaj, patrz. Ej, możemy zrobić zamek śnieżny, to by było coś, ale wiesz co, nie teraz, Szczypson, teraz idę cię bić z miecza! A, dostajesz z miecza! Niszczę cię, niszczę cię! Nie pokonasz mnie tutaj, bo ja jestem tutaj lepszym, zmutowanym człowiekiem od ciebie. O ty co, myślisz, że jesteś taki dobry? O ty, dobra, ładny jesteś, ładnie tutaj strzelasz, muszę przyznać. Jesteś naprawdę dobrym graczem, widzę tutaj, że się starałeś, naprawdę dużo. O, ale się nie udało!
Co jest?
Uuu, golem śnieżny! I zobacz w ogóle, jaki my tutaj za sobą dajemy taki ślad, taki fajniusi. O, patrz, cztery cztery śniegu.
No, no, no.
Jak skaczę, to to nie daje. O ty, ta, jeszcze mnie próbujesz tutaj zabić. Dobra, dostaniesz śnieżką, dostajesz śnieżką. O, nie, nie, a, dobra, o ty siusiaku najgorszy! Ja ci dam, ja ci dam, ja ci dam, nie, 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 zginę jako golem śnieżny. Nie, nie pozwolę na to, dobra. Golem śnieżny, golem śnieżny się tutaj niszczy. O, mam więcej życia od ciebie, a i co? Widzowie, mam więcej życia, jestem niepokonanym golemem śnieżnym. To jest wynik dwa dwa i to jest naprawdę chyba zaraz będzie ostatnia walka.
Czyli teraz decydująca walka?
Prawdopodobnie tak. Chociaż wydaje mi się, że to nie jest jeszcze koniec, widzowie, jest jeszcze naprawdę dużo mutacji, więc oglądajcie do końca i my lecimy z kolejną. Widzowie, teraz jesteśmy Endermanami, widzowie, patrzcie, jakie my jesteśmy zmutowane Endermany, o co chodzi tutaj, jaką, o, jaką on ma twarz, on ma twarz takiego wieśniaka.
Słuchaj, pokażę ci coś, uwaga.
Co, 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 co ty mi robisz?
Y, jestem i...
O, zniknąłeś!
Znowu jestem, wow, i teraz już mnie nie ma.
Pa, znowu jesteś, pa! Ej, dobra, ej, ale mi się wydaje, te, te perły odbierają mniej życia niż normalnie, czy, czy nie? Tak jest chyba.
Nie, po prostu chyba mamy więcej życia i dlatego, wiesz?
Ej, zaraz. Ej, zobacz, co mam w ekwipunku. Ty, ty nie, nie uwierzysz, co ja mam w ekwipunku. Patrz, endstone, nie? Endstone, a ja nie mogę nawet tego stawiać. To normalka sprawa, nie? Normalna rzecz, ale patrz, co ja mam dalej. Mam, pa, portal mogę zrobić. Mogę zrobić portal.
Ta, no widzę już, jak robisz ten portal tutaj z tym.
Pa. Robię portal, pyk, pyk, pyk. O nie, ale, ale skiełbasiłem portal.
Ale ty jesteś taką, kurczę, tutaj, o.
Dobra, ale wiesz co, ale patrz, co mam jeszcze, patrz, co ja mam tutaj w ręce. Tylko nie, czy to, to się nie da postawić, patrz, spróbuj to postawić. Nie mogę tego postawić, halo.
Bo to da się postawić tylko... Albo nie?
O, czekaj, czekaj, weź tak spróbujmy. O, tutaj na przykład. O, nie da się, nie da się, halo. Dobra, wiesz co, Szczypson, ja cię walę z miecza.
Nie chcę tego.
Nie chcesz tego? Dobra, to dawaj, tutaj się bijemy, tylko tym razem musimy uważać, bo mamy perły. Jak coś, to możemy tutaj, dobra, trzy, dwa, jeden, co, taki mądry jesteś? Dobra, myk, ja to już są perłę, walę ciebie, o ty, dobra, pa, bierzemy, bijemy się na perły. Hop, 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 o ty, dostajesz, dostajesz na perłę, dostajesz na perłę najgorszą, dostajesz na perłę, chłopie, pa, już mnie nie ma tutaj, myk, A idziesz tutaj, a teraz jestem tu, myk, a dostajesz tutaj na perłę, dostajesz na perłę, chłopie. Nie ma tutaj, nie ma tutaj ucieczki przede mną, pa, myk, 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 dobra, kolejna perła, cyk, tutaj, jak ja jestem najlepszy tepujący się w ogóle ziomeczek, o ty, nie, nie, dobra, o spokojnie, spokojnie, bo ty mnie zaraz zabijesz.
Co to za, za, co to za tepowanie się, co to...
O, tepie, tepowanie, tep, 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 tepujemy się, tepujemy się cały czas.
W ogóle niemądrze.
No to, uh, nie, dobra, masz rację, mega niedobrze, o halo, pomocy, uciekaj, o nie, o nie, ty nie możesz dogonić, halo, nie, ja się na to nie godzę, czekaj, uciekam stąd, dobra, ja uciekam z tej areny, ha, na, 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 o nie, ty też uciekasz, a, szybko, uciekam, pomocy, nie, zginę, to nie jest dobry pomysł, o nie, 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 Szybek, ała, zabije mnie Szczypson, nie, Szczypson mnie zabije, pomocy, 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 nie mam życia, nie, koniec, szybko, perła, perła, perłujemy się, perłujemy się, gdzieś na drzewo, gdziekolwiek, szybko, nie mamy tu, o, dobra, ej, chyba uciekliśmy Szczypsonowi. Nie, jak to uciekliśmy Szczypsonowi? To niezła ucieczka. A, szybko, a, czekaj, mnie bije woda? Nie, nie bije mnie woda, bo jestem zmutowanym tutaj szkietem. O, zostaw mnie. Nie, no i zginąłem, widzowie. Ale ja się na to...
Dobra, i trzy dwa. Chyba wygrywam.
Nie, trzy dwa, ale ja się na to nie godzę. Ja na to nie pozwolę, Szczypson, żebyś ty to wygrał. To jest jeszcze, mamy mnóstwo mutacji, które nas tutaj mogą pomóc. A nie bij mnie, widzowie! Lecimy tutaj do kolejnej zmutowanej go modba. Widzowie, czym ja jestem? Halo, pomocy! Czemu ja jestem jakimś świniokiem? Szczypson, co nam się stało? My jesteśmy świnioko-pająkiem. Zobaczmy, co mamy. Czekajcie, czekaj, Szczypson, nie bij mnie. Połowa mojego ekwipunku to mięso, czyli jestem tutaj świnioczkiem, a połowa to jest tutaj, patrz, pajęczyna. Dobra, Szczypson, ja chyba mam na ciebie sposób. Aha, ma, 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 ma.
Ta, mi się wydaje, że jesteś...
Ma, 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 dobra, dobra, nie, o nie, o nie, dobra, czekaj, Szczypson, dobra, to taki dobry jesteś, dobra, ja ci tutaj pokażę, patrz, o ty, dobra, o ty, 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 dobra, czekaj, o ty, a, widzisz, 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 dobra, dostajesz, o nie, ja też się zaplątałem, aha, aha, bo ty mnie, o ty, ja ci dam, nie, nie, pomocy, a, a, nie, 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 nie pozwolę na to, nie pozwolę na to, o ty, ja ci dam, ja ci dam, ja ci dam, co taki dobry jesteś, pa, dostajesz tutaj, o ty, a, nie, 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 bijecie, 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 o, Szczypson, nie pokonam ci, nie pokonasz mnie, nie, o, to, o to ile masz życia?
Będziesz, będziesz walony. O kurde, udało ci się. Okej.
Nie zginę! Znowu zginąłem! Ja nie, nie, ja nie pozwolę na to.
A!
Ja na to nie pozwolę. Nie, ja chcę rewanż. Ja chcę, Szczypson, rewanż.
Dawaj, dawaj rewanż, dawaj rewanż.
Ja na to nie daję. Nie, rewanż, rewanż daję. Powtóreczka! Tak być nie może, ja się na to nie godzę. Dobra, dawaj Szczypson, dobra, jedziesz, jedziemy tutaj. O ty co, myślisz, że mnie pokonasz? Myślisz, że jesteś dobrym, zmutowanym mobem? Nie jesteś. Nie jesteś, Szczypson, dobrym, zmutowanym mobem, ja jestem tutaj lepszy. O ty, o, dostajesz, dostajesz tutaj. No i sam się zablokowałeś! Aj, co, ta, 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 ale dostaniesz, ale dostaniesz teraz, dostajesz, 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 o nie, szybko, pajęczyna, pajęczyna, o nie, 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 nie jest dobrze, widzowie, nie jest dobrze, o nie, umarłem za... Zaraz mnie coś roz...
No chyba jednak świ świniopająkiem jestem lepszym.
Nie. Nie, jesteś lepszym świniopająkiem, ale ja za to jestem lepszym śnieżnym golemem. No, mam też swoje plusy. Widzowie, przechodzimy do kolejnej mutacji, jakiejś takiej pogrzanej.
Nie.
Okej, gdzie, co ty jesteś? Halo? E, zaraz, zaraz, zaraz. Widzowie, zobaczcie, czym my jesteśmy. O, jaki słodziutki creeper!
Bzyku, znajdź mnie.
Dobra, czekaj, zaraz, muszę tutaj szukać, szukam cię, szukam cię, czekaj, czekaj, ja ci tutaj pozwalam, co? Myślisz, że, że, że ja ciebie nie znajdę? Oczywiście, że cię znajdę, tutaj jesteś pewnie ukryty za tym, yy, nie. Czekaj, mów mi ciepło, zimno, jestem tutaj przy...
Zimno, zimno.
Zimno, zimno, dobra, idę tutaj do portalu, tam gdzie są portale tutaj endu, o, czekaj, Tu gdzie są kości jakieś takie.
Oj, tam też jest zimno.
Zimno?
Ojej.
Nie, nie, no niemożliwe, ty jesteś tutaj gdzieś...
Lodowaci, lodowaci.
Tu jest lo- lodowaci?
Ojej, jeszcze bardziej zimno.
Co? Nie, niemożliwe, dobra, w tym miejscu musisz być. Nie, gdzie ty jesteś? Ty jesteś gdzieś na górze? Nie, to jest niemożliwe. Ja cię nie widzę, jesteś w świni gdzieś.
Ojej, nie, ja, je, ja jestem w tym zielonym obrębie, ale zimno, zimno.
Albo w tym. Co? Tu zimno cały czas? Niemożliwe, nie.
No je, tam to, tam to w ogóle już nie wiem, czy ty już kostką lodu chyba nie jesteś w tym momencie, no.
Co? Nie, dobra, ja cię, tutaj, tutaj idę, tu idę, tu idę do śniegu, tu gdzie jest śnieg, o. Tu nie jest, tu nie jest dobrze przypadkiem. O, lipka, o wie.
Tam nie, tam też jest zimno.
Tutaj nie? Dobra, poddaję się, Szczypson, nie mam pojęcia, gdzie ty byłeś.
No Marek, w ogóle w środku nie sprawdziłeś.
Co? Ja cię kręcę, dobra, nie wierzę w to, myślałem, że byłeś poukrywany gdzieś tam, gdzieś tu. Zobacz, my jesteśmy mini creeperkami, ale ci sobie słodziutkie nóżki chodzą.
Ale patrz, jak ja nóżkami przebieram.
No właśnie widzę, ale to jest słodziutkie, o, takie fajniusie, ale mamy tylko, jesteśmy mega, tutaj, jesteśmy dzieckiem, jesteśmy dzieckiem creepera i zobacz, mamy tutaj bardzo dużo e, tego gunpowdera, czyli, czyli po prostu będziemy wielkimi creeperami, jak dorośniemy, ale niestety teraz będzie walka na śmierć i życie.
No, no mamy tylko dwa życia, no. No ja wiem, co mam w ekwipunku. Dobra, ja, ja, my, ja mi się wydaje, że mogę cię już bombić.
No. Tak? Dobra, to ja ciebie też. A, walę cię! Kto będzie lepszym creeperem? Ja będę lepszym creeperem. O ty, nie, myślę, że mnie pokonasz, czekaj. O, ale mi mam tę regenerację życia dużą. Nie, ja ci, my się chyba nie zabijemy. O ty, ja ci dam. Ty mały creeperze.
Ja cię zabiję.
Ty mnie zabijesz? Tak, ja ci dam zaraz. Nie, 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 czekaj, ja tutaj muszę, muszę jakąś taktykę ogarnąć. Ja, jakby tutaj cię rozwalić na creepera. Mam bardzo dużo tutaj... E, tak?
Już miałem pół serduszka, jak nie biję.
Naprawdę? To jest niemożliwe. Dobra, ja ci dam, dobra, walę cię teraz, teraz cię walę. O ty... Co? Ej, jaki cios! Co to był za najpotężniejszy cios, Szczypson? Nie, dobra, to oszukujesz.
Bo, bo to był, to był załadowany cios Creepera.
Aha! Ja nie wierzę, dobra, nie wiedziałem o tym, że taki mały... No, o! Jak ten mały creeper bije! Może to dlatego, że ty jesteś tym małym creeperem i creeper creeperowi sobie nie zadaje życia. A jak ja jestem człowiekiem, to ty mnie bijesz. Nie, zostaw mnie, ty mały przeklęty zielony ogórku! Nie chcę cię widzieć! Wynoś się stąd szybko! Pomocy! O nie, tak być nie może! Widzowie, napiszcie w komentarzach, która mutacja moba wam się najbardziej podobała i oczywiście zostawcie łapeczkę do góry wraz z subskrypcją na tym kanale, wpadajcie na kanał Szczypsona, jeżeli chcecie więcej takich odcineczków i ja się będę z wami żegnać. Odcinki są codziennie, oczywiście o osiemnastej trzydzieści. Trzymajcie się, oła! Pa, pa!
Tak jest.